Witam wszystkich bardzo serdecznie na kolejnym spotkaniu z rynkami na poziomie. Mam dla Was dzisiaj w sumie trzy rzeczy. Jedno to zrobimy szybką analizę w oparciu o poziomy, które już znacie z poprzednich filmów, czyli Sky Blue, dzienne wsparcia i opory. Dwa, pokażę, jak zainstalować wskaźnik, dlatego że z tego co widzę, część z Was, którzy mają jakby pierwszy kontakt z tym narzędziem, macie problemy instalując wskaźnik na wykresie, więc postaram się przejść cały proces instalowania. I dla tych, którzy nie wiedzą, to dla wszystkich oglądających rynki na poziomie mam możliwość udostępnienia poziomów na okres testowy. Odzywajcie się na support@deepmarketlevel.com albo po prostu bezpośrednio do mnie, czy to przez YouTube'a, czy przez Facebooka, albo na adres mailowy mariusz@drozdowski.pl. No i jeszcze trzecia rzecz. Jeżeli zdążymy, to będę chciał Wam pokazać poziomy fiolet. To są poziomy, które rozgrywamy na dojście. One są z jednej strony poziomami reakcyjnymi, a z drugiej strony są to po prostu poziomy na dojście. Zobaczycie w praktyce. Szybka analiza tego, co wydarzyło się w tak zwanym międzyczasie, czyli poprzednia środa. Widzieliśmy się, czy słyszeliśmy się o gdzieś tutaj. Co zrobił rynek? No rynek poszedł do góry. Tutaj sprawdzałem na M5, zresztą mogę nawet przejść na M5, żeby to było bardziej czytelne. Tu nie było reakcji na 5 pipsów, czyli nie dałoby się rozegrać tutaj schematu 1R5P. Ten sposób zagrywania schematem 1R5P znajdziecie w poprzednich nagraniach, no ale zebralibyśmy siatkę i rozliczylibyśmy ten setup. Co cena zrobiła w nocy? No w nocy cena podczas sesji azjatyckiej jakimś takim dziwnym trafem pojawiła się w okolicy EX-a, skonsolidowała i spadliśmy. Poziomy Sky Blue, one początek swój mają gdzieś tam w okolicach godziny 6, ale pojawiają się nawet około 11. To 11 to już jest trochę późno, ale znaczy inaczej, jak do 11 się nie pojawią, to prawdopodobieństwo tego, że się pojawią, jest niskie, ale najpóźniej o 10. I teraz, jeżeli ten poziom się pojawił jakoś tam z rana, bo bywa tak, że są już o 7, No to tu moglibyśmy rozegrać reakcję na 5 pipsów, czyli 1R5P, a potem rozegrać cały schemat PDN, czyli powrót do nawiasów. Do nawiasów wróciliśmy dopiero, jak widzicie tutaj, po jakichś tam 30 kilku godzinach, nie? W nocy, w sesji nocnej. No, oczywiście moglibyśmy na EX-ie rozegrać schemat reakcyjny 1R5P, czyli ten schemat został zamknięty, ten schemat, jak widzicie, również został tutaj zamknięty, ten poziom. W dniu kolejnym tutaj, no w piątek nic się wielkiego nie wydarzyło, tak? Cena nie doszła do żadnego z poziomów, nie było okazji do rozegrania setupu. W poniedziałek, a to w ogóle jest USDJPY, bo nie wiem, czy powiedziałem, to jest jazda do góry, nie dojechaliśmy do naszego poziomu, cena zatrzymała się tam odrobinę wcześniej, reakcja na strefę, spadek, nie spadliśmy do dołu, ale jakby tutaj był piękny, piękny spadek. Wtorek, cena reaguje, ale tylko raz. Pierwsza reakcja na 5 pipsów, no i koniec. Po temacie. Jakby Sky Blue nic więcej nie pokazało. USD-CHF. Na USD-CHF-ie może będzie szybciej, jak jednak będę na godzinówkach. Jazda do góry, reakcja, wybicie do EX-a, spadek do Sky Blue. Nie dojechaliśmy, zobaczcie, to był poziom, który wisiał. Nie dojechaliśmy do niego. Oczywiście siatka zleceń zebrana, no tutaj byłoby idiotyzmem, żeby na tym poziomie nie wyjść, tutaj w tym miejscu, ale dla mnie ten poziom, on jest wciąż w grze. Jeżeli nie został rozliczony i to tak dość precyzyjnie, to biorę pod uwagę, że on powinien zostać jakby rozliczony w przyszłości. Kolejny dzień, jakby tutaj przebicie, zejście, kolejny dzień nuda, tak, nie doszliśmy do żadnego z poziomów, kolejny piękna reakcja. Zauważcie, że tu akurat tak trafiliśmy, że poziomy mieliśmy te same w piątek, poniedziałek. Spadek, precyzyjny spadek tutaj do, może na M5 już będzie to widać. Tak, tu był ten spadek. Jazda, po prostu bajka, zatrzymanie, retest, odbicie. I teraz przed północą, czyli mieliśmy pierwszą reakcję na 5 pipsów, potem mogliśmy zebrać PDN-a. Pytanie, czy ktoś wziąłby tak cudowny ruch, czy tylko 5 pipsów, czy tam 8, czy 10. Kolejna akcja, później mamy jeszcze jeden setup i ostatecznie cena kończy pomiędzy Sky Blue a Sky Blue EX, czyli domyślnie ma wrócić do tego poziomu. Oczywiście wróciła, jak widać, nie wiem, czy to był, nie, tutaj trochę zabrakło, dopiero wrócili dzisiaj. Kolejny dzień, znowu reakcja na Sky Blue, kolejny dzień, na razie jeszcze nic się nie wydarzyło, żadnych gwałtownych ruchów nie mamy. Dla przypomnienia, bo to nie każdy może pamiętać, szczególnie na tym początku, kiedy, że tak powiem, zaczynamy. Założenie jest takie, cena w ciągu dnia ma się poruszać pomiędzy poziomami Sky Blue EX, tymi przerywanymi, z dużym prawdopodobieństwem Będzie się poruszała pomiędzy tymi grubymi. Założenie jest takie też, że ma się zamknąć pomiędzy tymi grubymi liniami. Jeżeli zamknie się gdzieś poza, to do tego poziomu statystycznie powinna wrócić w kolejnych dniach. Jeżeli wyjeżdża poza przerywaną, takie rzeczy oczywiście się zdarzają i zamyka się poza tym przerywanym poziomem, to tutaj, wiecie, na rynku nie ma nic, co że musi, nie? Ale no można powiedzieć, że statystyka, ktoś traci duże pieniądze, jeżeli tutaj nie dojedziemy. To jakby jest empirycznie udowodnione. I wracamy do tego poziomu. Dla mnie wszystko, co jest powyżej Sky Blue X, to jest, jak to nazywam często, prezentami. Tu mamy wrócić. I koniec. Tu mamy też dojechać, ale ten dojazd tutaj jest jak gdyby powtarzalny statystycznie. Ten też jest powtarzalny statystycznie, ale z informacji, które ja dostałem, to jest poziom, na którym leżą pieniądze. Czy tak jest, możecie się przekonać sami, mając to na wykresie z wyprzedzeniem i patrząc, jak cena reaguje na takie poziomy. USD CAD. Tutaj to, słuchajcie, była w ogóle bajka, dlatego że cena jak wystrzeliła, to miałem też pytania, Mariusz, co robić, co się dzieje, bo są też inne poziomy, które zostały przekroczone w tak jakby silnym impulsie, a przekraczane są bardzo rzadko. No więc moja odpowiedź była jedna, no mamy anomalię, jeżeli nie wrócą, ale prawdopodobieństwo mówi, że sorry, ale wracamy. Co się wydarzyło? No, wydarzyło się tyle, że został nam poziom, ten nam został. W następnym dniu jakby zamknęliśmy się nad przerywaną, widzicie? W następnym dniu cena wystrzeliła jeszcze dalej, może na większym powiększeniu będzie to jeszcze czytelne. Tu była jazda, rano zawrotka i pociągnęliśmy w dół. Tutaj był bardzo ważny poziom, taki, który mieliśmy odklepać. On nie wynikał tylko wyłącznie ze Sky Blue, no i dużo się nie pomyliliśmy, nie? W ciągu 3 dni został odklepany, ale na USD CAD-zie wiszą sprzed 2 dni poziomy Sky Blue i Sky Blue X. Te dwa poziomy, a przynajmniej ten przerywany, jest do zrobienia, nazwijmy to koniecznie, ten z dużym prawdopodobieństwem również. Jest jeden wyjątek. Kiedy taki poziom zostaje na dłużej, a czasami na bardzo długo. Jeżeli zmieniamy bardzo silnie kierunek i wtedy nawet no, poziom potrafi zostać na 2-3 miesiące. Więc musi być stop loss, najlepiej stop loss oczywiście na kapitale, może to być dla przykładu 5% dla setupu.
Trzeba z tego uciekać i tyle, dlatego że to jakby powtarzalnie, zresztą tu widać na załączonym obrazku, powtarzalnie daje zarabiać, ale no, bywają odjazdy. Taki jest rynek i tego nie zmienimy. Nie ma grala. I na pewno to rozwiązanie, czyli poziomy z Deep Market Level, też nie są gralem. Dają przewagę, ale nie są gralem. Tu są dwa poziomy, do których powinniśmy wrócić. GBP USD. Co mieliśmy tutaj? Zobaczcie, bo mamy tak 4 dni wstecz, tak, tu byliśmy w środę. Reakcja, spadek. Reakcja na nasz poziom, spadek, zamknięcie rynku poniżej, czyli mamy wrócić tutaj, a z dużym prawdopodobieństwem tutaj. Jak widać, do obu poziomów wróciliśmy, jednocześnie zwrot odbył się nie gdzie indziej, a na poziomie Sky Blue, czyli na dziennych wsparciach oporach. Tu poniedziałek, bardzo gwałtowny wzrost, znowu statystyka mówi, że mamy tu wrócić. Pieniądze mówią, że mamy tutaj wrócić, jakby jeżeli zamknęliśmy się powyżej, mamy wrócić następnego dnia. To też się stało, tak? Ten poziom jest wciąż statystycznie do rozliczenia. Euro, na euro akurat mieliśmy, to chyba był wcześniejszy poziom, tak. Tutaj był wcześniejszy poziom, raz, dwa, trzy, cztery, tu była środa. Więc mieliśmy poziom do rozliczenia, ten, zauważcie, tu była strefa. Poziom został rozliczony, setup, dziękuję bardzo, do widzenia. Tutaj poruszaliśmy się do separatora okresów pomiędzy tymi poziomami. Sytuacja taka jak tutaj, czyli przekroczenie tego poziomu podczas sesji azjatyckiej nie ma dla nas znaczenia. Tym jak gdyby się nie przejmujemy, przeszli to przeszli. Nas interesuje separator. Kolejny dzień, jak widzicie wzrost, nigdzie indziej jak do Sky Blue. Kolejny dzień nuda, bo nie doszliśmy do żadnego z poziomów. Kolejny dzień, znowu jakaś, tu nie doszliśmy, więc trudno było, chociaż jak pipsa przed byśmy ustawili zlecenie zgodnie z 1R5P, no to jakaś szansa na to, żeby wejść w tą pozycję na reakcję była. No i potem powrót do nawiasów, ale tu byśmy za dużo nie pohandlowali, bo cena zamknęła się w okolicach poziomu Sky Blue. Dzień wczorajszy, nie mamy jakichś specjalnych ruchów. Dzień dzisiejszy, na tą chwilę jeszcze nic się nie dzieje. I Australii, a sorry, to jak już jest, to tylko powiem, to są akurat tygodniowe wsparcia i opory, będziemy o nich mówić w przyszłości. Niedalekiej, ale w przyszłości. Poziomy Sky Blue na Australijczyku. Jazda bez trzymanki, jak widzicie. Jeden poziom, drugi poziom, rozjechany. Tutaj mieliśmy powrót, więc można by uznać, że ten poziom został rozliczony. Wczoraj też do niego nie dojechaliśmy. Sprawdźmy. No, niewiele, ale jednak zabrakło.
Jak dostaniecie ode mnie plik DML EA 1.14 na tą chwilę, generalnie robota do tego, żeby zaczytywał poziomy z serwera. Oczywiście zarejestrować trzeba się na deepmarketlevel.com i odezwać do mnie. Rejestracja, tam w licencjach wpisujecie sobie swoje dane do kont handlowych i tak dalej, na których będziecie handlowali robotem tym zrobionym przez Marcina z FX Ware, być może niektórym Was znany, Marcin Mądrzak. I teraz tak, w tym robocie, robota wrzucacie do ekspertów, czyli, bo to jest EA. W tym robocie mamy następujące ustawienia. Przeliczenie punktów na pipsy automatyczne i tak zostaje. Tutaj jest miejsce na wpisanie instrumentu, na którym będziemy wyświetlali poziomy. Dlaczego to jest ważne? Dlatego, że czasami będziecie mieli brokerów, którzy mają na przykład parę walutową euro, USD, podkreślnik, kropka albo cokolwiek innego, na przykład ECN. Są brokerzy, którzy oczywiście będą mieli na przykład euro USD albo AUD USD, nic więcej. To wtedy, jeżeli jest AUD USD bez żadnych dodatków, to możecie wrzucić i tutaj w tym okienku nic nie trzeba wpisywać. Ale jeżeli macie jakikolwiek dopisek, to trzeba wpisać parę walutową bazową, czyli taką bez tych znaczników. Bo jeżeli wrzucicie robota, na którym wymagany jest właśnie takim tam rozszerzeniem, to robot po prostu wyrzuci wam błąd. Czyli jeżeli, i wyjątek, no tu akurat nie macie tego przypadku, no ale to tak instrukcja dla osób, która będzie korzystała też z innych instrumentów. Dla złota na przykład jest gold, ale na tą chwilę na Deep Market Level macie dostępne 6 par walutowych, to jest AUD USD, Euro USD, GBP USD i USD CAD, USD CHF, USD JPY. Kolejne to jest, jeżeli jest przesunięcie, zazwyczaj jest tak, że będziecie handlowali na kontach brokerów cypryjskich albo z siedzibą na Cyprze, tych europejskich, to no tutaj wtedy nic nie wpisujecie w tym robocie. Być może w przyszłości się to trochę zmieni i jakby zmodyfikujemy dostęp do baz danych zgodnie z czasem Greenwich, ale w tej chwili nic nie wpisujemy. Gdyby to był na przykład jakiś broker typu AMP czy inni, no to tam trzeba wpisać różnicę czasu, tam jest bodajże 3 albo minus 3. Więc to jest tylko wtedy, kiedy chcielibyśmy przesunąć czas. Może też tak być, że chyba z polskich brokerów XTB ma o 24 separator okresów, no to to jest jakby 0 jest dla separatora okresów u brokerów, którzy mają separator o 23 czasu polskiego. Następna rzecz, show button.
To mamy tutaj dwie rzeczy. Button to są tutaj takie te kolorowe kwadraciki, one po prostu pozwalają na włączenie i wyłączenie określonego rodzaju poziomów. Kolejne to jest Shift i Control, dlatego że skróty klawiaturowe mamy. Klikając na takim poziomie z Shiftem wydłużacie go, klikając z Controlem odpalacie na nim alert. No i jest możliwość nie robienia tego z klawiatury, tylko na przykład tutaj się takie dwa guziki pojawiają. One są potrzebne o tyle, że jeżeli ktoś obsługuje sobie serwer zdalny przez VPN-a, ja tak na przykład robię, no to wtedy nie potrzebuję klawiatury, tak? Tylko myszką wchodzę w tryb Shift, czyli przedłużanie i na poziomach, które chcę przedłużyć, po prostu klikam i tyle. Kolejna kwestia to jest tutaj alert dojście, że jeżeli cena zbliża się do jakiegoś poziomu, na którym ustawiliśmy alert, no to tutaj włączymy bądź wyłączymy i na ile pipsów wcześniej taki alert ma zareagować. Kolejna rzecz to są nowe poziomy, powiadomienie o tym, że się pojawiły. Jeżeli pojawia się nowy poziom z takich, do których macie dostęp, to wtedy macie powiadomienie. I tutaj jest sekcja związana z alertem. Czy ma być alert głosowy, jeżeli tak, to jaki? Czy ma być pop-up, czyli wyskakujące okienko, czy ma być alert mobilny bądź powiadomienie e-mail. Ważna rzecz jest jeszcze taka, że przed wrzuceniem robota w opcjach Expert Advisors, tak, czyli tam mamy tę strategię bodajże po polsku gdzieś będzie, mamy tak, zezwolenie na trading automatyczny, dostęp do DLL-i i dostęp do strony internetowej z bazą danych, czyli deepmarketlevel.com. Ważne, żeby przedtem pojawiło się https://deepmarketlevel.com. Przygotowujemy w tej chwili nowe serwery i tam może się pojawić jakiś przed deepmarketlevel.com jeszcze jakiś przedrostek, bo jakby będziemy wydzielali serwery dedykowane dla partnerów DML-a. I to tyle. W przypadku euro-dolara, teraz skupcie się. Sytuacja wygląda w ten sposób. Jeżeli mamy poziom fiolet, to do godziny, no powiedzmy 15, 14 czasu polskiego, taki poziom będzie, i uwaga, w zależności od tego, gdzie znajduje się cena, będzie oporem, czyli jak będzie na przykład tak, jak mamy sytuację taką, że cena podchodzi do góry przed godziną 15 czasu brokera, tu jest, to oczekujemy reakcji, cena ma się odbić. Jeżeli przed godziną 14-15 cena przejdzie nad poziom fioletowy, to z dużym prawdopodobieństwem będzie do tego poziomu wracała. Do fioletów cena powinna generalnie dojść, czyli na przykład ten poziom powinien w przyszłości też zostać rozliczony. Tutaj te również, ten tutaj też.
Ale no, szklana kula, że tak powiem, nie mówi kiedy. Ale statystyka mówi, że jeżeli jest taki poziom i do godziny 14, słuchajcie, czasu brokera, tu jest 15. No więc praktycznie to już jest ostatni moment, w którym moglibyśmy oczekiwać reakcji. Po 15 możemy taki poziom przebić. Jak widzicie, przebiliśmy go i tak wróciliśmy. Czyli podczas sesji, bo zobaczcie, te poziomy są już tak naprawdę przed separatorem okresów i podczas sesji azjatyckiej, czyli jeżeli do takiego poziomu dochodzimy podczas, o tu jest przykład, tak? Sesja azjatycka w poniedziałek, jazda do góry, oczekiwalibyśmy reakcji, jeżeli go przebijają, mamy go retestować. I teraz rynek wyszedł w górę, ale i tak przed sesją amerykańską bądź na niej cena będzie sprowadzana w okolicy tego poziomu. Mówię w okolicy, ale bardzo często jest tak, że po prostu ten poziom jest klepany w punkt. Czyli mamy jazdę na dół i poziom jest klepany w punkt. Podobnie tutaj. Jeżeli dojedziemy do tego poziomu na euro USD, będę oczekiwał reakcji, czyli że ten poziom fioletowy zadziała jak opór. Te poziomy pojawiają się, spójrzcie, one się pojawiają taką nierówną linią. Ups. Bo to jest odczyt robiony co godzinę, więc jak gdyby są maleńkie odchylenia. Generalnie to jest taka mini strefa, która powinna być strefą reakcyjną. To jest EDEK, bo generalnie na wszystkich innych instrumentach tak samo, bo mogę powyłączać te fiolety, tak żeby to nie było, bo tu widzicie, czasami jest taka nawet strefa. W przyszłości, jeżeli pojawi się tutaj cena, to będziemy oczekiwali reakcji. Spójrzmy na sytuację, w której mieliśmy taką reakcję. Tutaj wyjście przed godziną 14:15 podczas sesji amerykańskiej, powrót i retest. Tutaj reakcji żadnej nie mieliśmy. No, może Sky Blue wyłączymy. Tu była reakcja podczas sesji amerykańskiej, aczkolwiek sesja amerykańska pozwala na przebicie takiego poziomu. Tutaj też się nic nie wydarzyło, tu się też wszystko, jeżeli działo, to po południu. Tutaj mamy reakcję w czasie sesji europejskiej, znowu delikatne wyjście i ten poziom po prostu trzyma. Tu jest poziom, zobaczcie, na Australijczyku, tu jest poziom, który powinien zostać zretestowany. On pewnie gdzieś się nawet zgra. Tu jest poziom ze Sky Blue do zretestowania, a tu jest poziom do zretestowania z poziomów fiolet. Tak, wyjście górą, retest podczas sesji europejskiej, ale podczas amerykańskiej jeszcze nie wróciliśmy. Podobna sytuacja tu. No i znowu reakcja, to czego będziemy oczekiwali, to reakcja na ten poziom. Możemy to rozgrywać schematem 1R5P albo PDN-em według uznania, to co Wam jakby bardziej leży, albo to co macie na przykład zaprogramowane w robocie, bo mamy takiego trochę niedoskonałego robota, którego dla osób, które będą tam zainteresowane już później rozgrywaniem takim półautomatycznym, to będę go mógł też udostępnić. GBP USD. Tutaj też poziomy na górze sobie czekają. Tak, dla przypomnienia Shift i można klikać. Ta sama akcja, czyli jeżeli podczas sesji amerykańskiej, przepraszam, sesji azjatyckiej bądź europejskiej cena pojawia się na tym poziomie, oczekujemy reakcji. Tu, tu. Jak się pojawiają już jak gdyby podczas sesji amerykańskiej, to jak najbardziej możemy taki poziom przebić i jest to jakby zgodne z setupem. Tutaj też mieliśmy na tym poziomie taki taniec i jak widzicie, podczas sesji amerykańskiej cena wróciła do tego poziomu. Tu no, to jest jak gdyby to, że mamy na Australijczyku, na kablu, mieliśmy tą akcję z poniedziałku. Wychylenie, spadek z dużym prawdopodobieństwem, znowu opieramy się jednak na prawdopodobieństwie. Te poziomy, to wynika również z innych narzędzi, te poziomy powinny być tutaj rozliczone, zarówno na kablu, na eurodolarze. Nie pamiętam teraz już tylko, czy na Australijczyku też jeszcze inne narzędzia wskazywały na to, że mamy tu spaść. Tak czy inaczej, zgodnie z poziomami fiolet, tak. I teraz odwrotna sytuacja związana jest z parami, które mają dolara na pierwszym miejscu. A mianowicie, jeżeli tutaj występują poziomy poniżej ceny aktualnego poziomu, czyli jeżeli jest cena tutaj, a poziom jest niżej, nie ma problemu, może sobie być. I traktujemy go jako poziom reakcyjny, czyli jeżeli dochodzą, reagujemy. A jeżeli byśmy przebili ten poziom, to ma być powrót. Tam było, że jeżeli jest do góry, to traktujemy go jako opór, tu będziemy go traktowali jako wsparcie. Więc jeżeli jest wsparcie, jeżeli go przebijemy w dół, to mamy do niego wrócić w górę. Tu mamy ten przypadek. Tu poziom czeka, tu poziom czekał, tu poziom był pod spodem i oczekiwalibyśmy reakcji. Jakaś niewielka reakcja była, ale na USD CAD ten poziom, tu, on jest przed 14, ten poziom powinien zostać, no, tym razem zrobimy nie z shiftem, a z guzikiem, ten poziom powinien zostać rozliczony na USD CAD. Tutaj mamy wsparcie, tutaj mieliśmy wsparcie, ale po 14, 15 był powrót, więc setup jest rozliczony. Tutaj to wsparcie przed godziną 14, 15 nie zadziałało. To jest poziom na USD CAD do rozliczenia. Czy to jest dla Was choć trochę zrozumiałe? Bo czasami mam wrażenie, że opowiadam rzeczy tak bardzo pojechane i nieksiążkowe, że nie każdy łapie i nadąża. Oczywiście będzie można ten filmik sobie obejrzeć, ja go obrobię i wrzucę na YouTube'a i również na grupy, ale czy to jest dla Was czytelne? USD CHF to samo. Jeżeli poziom jest na dole, będzie wsparcie. Tak? Jeżeli go przejadą, chociażby tak jak tutaj, przed godziną 14 mają do niego wrócić. No to taki przypadeczek, że Takie pojedyncze poziomy też bardzo fajnie działają. Powrót, reakcja, 15. No i okej. Po 15 byliśmy jakby o 15, po 15 możemy już pojechać dalej. Choć jak widzicie, powrót był całkiem fajny do tego poziomu, ale tu już bym osobiście nie rozgrywałbym tutaj setupu. Poziom, reakcja, poziom, reakcja, poziom, reakcja. Tutaj również, tutaj zjazd poniżej, podczas sesji amerykańskiej powrót. Podobnie było w poniedziałek, wtorkowy dzień mamy wsparcie, no i dzisiaj zobaczymy. I ostatnia para to USDJPY i będziemy powoli kończyli. To jest na USDJPY przez jakiś czas nie rozgrywaliśmy poziomów fiolet, dlatego że one płatały, no nazwijmy to różne figle. I to, co mamy w tej chwili, to tu jest poziom. I podobnie jak już w tych poprzednich parach, gdzie USD było na początku, traktujemy to jako wsparcie. Wsparcie, jeżeli jest przebicie w dół, to oczekujemy powrotu przed sesją amerykańską bądź podczas jej trwania. Był poziom, cena była poniżej, mamy wracać. Był poziom, cena była poniżej, mamy wracać, znaczy dojechać do takiego poziomu. Cena jest poniżej, mamy dojechać. Zjechaliśmy na dół przed godziną 14, czyli nie zadziałało nam wsparcie, mamy tutaj wrócić. Znowu taka sama sytuacja. Słuchajcie, no tutaj byliśmy przed, więc poziom był do rozliczenia, ale jak wyjechaliśmy w górę, to już powrotu do dołu nie ma. Tak, w przypadku USDJPY, USDCHF i USDCAD nie musimy wracać w dół, ale jeżeli spadniemy, to powinna być reakcja, ale do godziny 14:15. Znowu poziom pojawił się powyżej, powinniśmy wrócić. Tutaj też pojawił się powyżej, wrócić. I tu jest nocny poziom, też powinniśmy wrócić. W tej chwili na USDJPY jesteśmy poniżej fioletów. Do fioletów powinniśmy dojść. Statystyka mówi, że do tego również. Więc tu mamy całkiem fajny zakres. Ok, 50 pipsów. Zobaczymy. Będziemy spotykali się co tydzień, więc będziecie w stanie z tych takich moich analizoprognoz mnie rozliczyć. Słuchajcie, pięknie dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Czas nam minął, trochę go przeciągnąłem, ale chciałem zamknąć temat poziomów fiolet. Za tydzień powiem Wam więcej o poziomach red, czyli tygodniowych wsparciach i oporach. Tak to wygląda na wykresie, no ale okej, opowiem o tym za tydzień. Trzymajcie się, dobrego dnia i jesteśmy w kontakcie.